Dzień dobry, nazywam się Sebastian Gajda, jestem specjalistą chorób oczu i odpowiem dziś na pytanie, czy operacja zaćmy boli. To pytanie zadają sobie pacjenci przed operacją, często zadają je lekarzowi, zastanawiają się, jak to będzie, przecież będą mi dotykać oka, będą ciąć oko, czy to możliwe, że to nie będzie bolało? Przecież będę mrugał, będę zamykał powieki, bo nie da się wytrzymać bez mrugania, jeżeli ktoś będzie chciał mi dotknąć oko. Otóż mamy swoje sposoby. Po pierwsze, operacja zaćmy nie boli. Jest wykonywana w znieczuleniu. Jest to znieczulenie miejscowe, a więc pacjent w czasie operacji jest przytomny, słyszy, co się wokół niego dzieje, widzi światło mikroskopu, które świeci mu do oka, czuje wodę spływającą po oku, której używamy do płukania oka, czuje dotyk, ale nie czuje bólu. Znieczulenie uzyskujemy najczęściej w ogromnej większości przypadków przez podanie specjalnych kropli do oczu. A więc podajemy specjalne krople i to wystarczy, żeby operacja nie bolała. Rzadziej w wybranych przypadkach do uzyskania znieczulenia wykonuję zastrzyk. Operacje zaćmy pod narkozą, czyli w znieczuleniu ogólnym, też są niekiedy wykonywane, ale u dorosłych jest to sytuacja bardzo, bardzo rzadka. Jeżeli chodzi o mruganie, to oko w czasie operacji przytrzymywane jest specjalnym narzędziem, które powoduje, że oko nie mruga. Po operacji większość pacjentów mówi, że ich obawy były na wyrost. Twierdzą, że nic ich nie bolało i że niepotrzebnie się denerwowali. Mówią, że w ich odczuciu u stomatologa jest gorzej. Także pozdrawiam kolegów stomatologów, nie bierzcie tego do siebie. DlaWidzenia.